Witajcie serdecznie. Dzisiaj będziemy testować nowe woofery, które, jak się okazuje, są kopią praktycznie wooferów MicroPrecision. To są woofery firmy STEG. Jak widzicie, włókno, również jak w MicroPrecision. Aluminiowy kosz w jednym i w drugim głośniku, mały układ magnetyczny tutaj, mały układ magnetyczny tutaj. Te woofery są zrobione już pod kopię wersji MK2, czyli mają bardzo delikatne górne zawieszenie, takie bardzo, bardzo, bardzo delikatne, właśnie jak w MicroPrecision 2, ponieważ tutaj to jest wersja MK1, mamy twardsze zawieszenie. Natomiast te woofery ściągnęliśmy dla klienta, aby zastąpić te woofery, które jak z poprzedniego filmu wiecie, no niezbyt nadają się. To są dwa zestawy głośników, które ściągnęliśmy. W zestawie również występują tweetery Stega. Zobaczcie, jak one są wykonane. To jest, tak jak mówię, kopia MicroPrecision tweetera. Więc bardzo fajny tweeter z zestawu Q65C. I ten zestaw składający się z tweetera oraz z woofera bez zwrotnicy, to jest zestaw aktywny, kosztuje 1399 zł. Natomiast będziemy te woofery sprawdzać, czy one również będą się nadawać do naszego zastosowania i czy są równe, czy wszystkie mają jednakowe parametry, ponieważ one występują w dwóch pudełkach, więc mamy dwa zestawy tak de facto. Nie były dobierane przez dystrybutora, przyjechały do nas bezpośrednio po prostu pierwsze wrzucone do paczek. Zabieramy się za pomiary. Tak jak poprzednim razem mamy przygotowany woofer. Mamy również przygotowane tutaj narzędzie pomiarowe, czyli Clio 12. Wykonujemy pierwszy pomiar woofera. Zapamiętujemy go pod jedynką. Bierzemy drugi woofer. Mamy już podłączony drugi woofer. Wykonujemy pomiar. Tylko muszę sobie myszką. Zaznaczamy go na biało. I przystępujemy do trzeciego woofera. Może mi się to uda jedną ręką zrobić bez cięć. Odkładamy sobie ten głośnik. Bierzemy następny z puli. O. Podłączamy go. OK. Robimy pomiar trzeciego głośnika.
Zaznaczamy na zielono. Odłączamy. Odstawiamy go. Bierzemy ostatni, czwarty woofer. Podłączamy go sobie. I robimy pomiar czwartego. Zaznaczamy go sobie na żółto. I zobaczcie, mamy cztery praktycznie jednakowe woofery, które w tym przypadku możemy bez najmniejszego problemu użyć w tym zestawieniu. Więc mamy cztery woofery, które bez problemu będziemy mogli użyć w tej konfiguracji, czyli w pełni aktywnym systemie przednim, po dwa woofery na stronę. Dodatkowo być może użyjemy tych tweeterków, aczkolwiek klient ma tweeterki troszkę z innej serii i te tweetery założymy najprawdopodobniej na tył, do tylnego systemu, gdzie wykorzystamy jedną parę wooferów właśnie MicroPrecision. Czyli założymy sobie zestaw MicroPrecision oraz tweetery Stega na tył, natomiast na przód pójdą cztery woofery Stega, plus do tego głośniki średniotonowe i wysokotonowe, ale o tym to w następnym filmie. Dzięki serdeczne i do zobaczenia.